Jeremy Sochan, który nawet dobrze zaczął początek sezonu.
No tak, jak sam powiedział, że jego głównym, co prawda, aspektem jest tutaj robienie tych wszystkich drobnych, małych rzeczy, no ale patrząc na wkład punktowy, na aktywność, to na pewno tutaj można, nie można szukać w, niego, w nim problemu, dziury w całym, czy szeroko rozumianych jakichś obaw, jak to było przez ostatnie, jeszcze w zeszłym sezonie, gdzie doszukiwano się tutaj problemu. Ja sam zastanawiałem się, czy też pozyska- wybranie w drafcie przez San Antonio tutaj nie, nie wpłynie oraz też pozyskanie Harrisona Barnesa tutaj nie wpłynie bezpośrednio na minuty Jeremiego, ale okazuje się, że tutaj dalej dobrze się wkomponowuje. Kolejna sprawa, no to rozwój Wembiego też po prostu pomaga wszystkim innym wokół grać lepiej, tak? No to naturalny, naturalny bieg rzeczy, zwłaszcza jeżeli mówimy o zawodniku, który no sam z siebie, no Jeremy nie ma e, takiego powiedzmy wachlarza sam, e, własnych jakichś manewrów, sporo jednak polega na tych takich e, organicznych rzeczach w drużynie, tak? Na ścięciach, na obiegnięciach, tego typu rzeczy, więc w momencie, w którym Wemby stanowi jeszcze większe zagrożenie, no to ci tacy typowo roleplayerzy, zawodnicy taki, nazwijmy to w miarę podstawowym wachlarzu zagrań w ofensywie, no mogą jeszcze więcej skorzystać, jeszcze mogą być bardziej wyeksponowani. No, jeżeli nie patrzymy na San Antonio, to wystarczy zobaczyć, jakie, jakie cyfry wykręca Aaron Gordon w Denver Nuggets tak naprawdę za pomocą Nikoli Jokicza na prostych tak naprawdę ścięciach i e, stania w dunker spocie i wyjścia w, do, w odpowiednim momencie.
Tak, bez wątpienia tutaj Rafał, jak to w starym polskim dowcipie, trafił swoją wypowiedzią w samo sedno, bo rzeczywiście inne otoczenie, można powiedzieć takie otoczenie bardziej ułożone, prawda, no i przede wszystkim brak jakichś tam eksperymentów, że Jeremi ma być nie tylko tym transmisyjnym graczem czy tym inicjatorem, ale przede wszystkim no, ma być graczem, który jakby korzysta z tego, że uwaga obrony też jest skupiona na innych zawodnikach. Już nie mówię o współpracy z Chrisem Paulem. Natomiast myślę, że no rewelacyjnie był liderem swojego zespołu ostatnio, tak? Już ma podwójną zdobycz i to taką naprawdę fajną, wysokie skuteczności akcji. No wiadomo było, że to musi pójść w górę, tylko pamiętajmy o jednym, że, że jest konkurencja. No ja myślę, że to jest fajne też wyzwanie i dla Grega Popowicza i w ogóle dla całego klubu San Antonio, no bo Devin Vassell jeszcze nam się nie pojawił. I teraz Jeremi jest, wydaje się, niezastąpionym graczem pierwszej piątki, przede wszystkim jako stoper, tak, no bo to, co daje w ataku, no to jest w ogóle absolutna premia. On jest w tej chwili drugim najlepszym punktującym tuż za Wembim. No Wemby wiadomo będzie miał ups and downs, bo jest graczem, którego po pierwsze W pewnym sensie łatwo rozpoznać. Po drugie, myślę, że on chyba nie będzie nigdy takim koszykarzem, z którym będzie można grać tyłem do kosza. Nie ta koszykówka też trochę, może Chris Paul go tam będzie jakoś próbował pozycjonować. Natomiast tutaj może to jest zdrowa konkurencja też dla Jeremiego, gracza, który, tak jak Rafał wspomniał, on nie robi nic skomplikowanego i w tym jest jego największy atut. On ma, że tak powiem, dobry background koszykarski, tak, ma dobre nawyki, fajnie widzi i jest, jest taki, bym powiedział, no już zespołowy, no to wiadomo, że jest skrajnie. Natomiast głównym zadaniem mimo wszystko Jeremiego jest to, żeby dołożyć troszkę trójkę. Z tą trójką jest problem od początku kariery. Yy, nadal nie stanowi w tym względzie zagrożenia. No można powiedzieć, że do tego stopnia, że tam Chris Paul będzie musiał więcej w tej roli. Natomiast fajna jest ta konkurencja i zobaczymy, jak ten Devin Vassell, tak, no bo już Keldon Johnson na stałe jest graczem wchodzącym z ławki, natomiast tutaj jeszcze i ten Stephon Castle, chłopak, który no, nie będzie rozgrywającym, myślę, że nawet nie będzie zmiennikiem dla, jako trzeci rozgrywający, tak, po, po C P trzy, po Tre Jonesie, tylko będzie właśnie tak troszkę na tę pozycję gdzieś tam wchodził przy stu dziewięćdziesięciu ośmiu centymetrach, prawie jak, jak Jeremi. Także no, ja myślę, że oni nawet ten sezon mogli rozpocząć lepiej, gdyby nie to, że, że jednak są zespołem w tej chwili, mam wrażenie, grającym jeszcze wolniej, kiedy są Harrison Barnes i Chris Paul. Natomiast kiedy nie ma Chrisa Paula na parkiecie, to wtedy ten, ci, którzy do, do niedawna byli startowymi graczami, yy, oni wtedy rzeczywiście przyspieszają i, i ci Spurs też mi się podobają. I co ciekawe, w tych przyspieszających Spurs też Jeremi dobrze funkcjonuje. Oni mogli wygrać, mogli wygrać ten, ten drugi mecz z, z, z Houston Rockets u siebie, to, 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 to co grali jeden po drugim, te, te derby Teksasu, na razie same teksaskie mecze. Natomiast, natomiast no, niestety jest trochę problem dalej powrotu do obrony, nawet z Harrisonem Barnesem i nawet z Chrisem Paulem jest problem też strat. No i rzuty wolne również pozostają nie najmocniejszą stroną. To wszystko trzeba poprawiać, bo wiemy, że sama dywizja, w której są, tak, i, i, i konferencja, w której są, to tam nie ma marginesu błędu.
No,
Ja tylko jedną rzecz dodam odnośnie samego Wembanyamy, bo tutaj uważam, że to jest taka rzecz, którą trzeba dodać. Wspomniałeś o tym, że to jest zawodnik, który raczej nie będzie grał tyłem do kosza i w stu procentach się zgadzam. I jeszcze bardziej chodzi o to, że tyle się mówiło o tych jego warunkach, o tym wzroście, o tym, jaką ma technikę przy właśnie tym wzroście, takiej rozpiętości ramion. I to najlepiej oczywiście sprawia defensywie. To jest zawodnik fajny, mobilny, To, że on będzie kiedyś najlepszym obrońcą ligi, to raczej jest pewniak, ale właśnie wydaje mi się, że Spurs dopiero zrobią ten skok do przodu, kiedy Wemby tak naprawdę zdefiniuje swoje największe przewagi, tak jakby swój styl gry. Bo często to wygląda tak, że jeżeli bardziej kompaktowy zawodnik go broni tyłem go do kosza, to jest w stanie go wypchnąć z racji tego, że ma ten wyższy środek ciężkości, a z drugiej strony, jak Wemby stara się grać na obwodzie, to jednak, no okej, na swoje warunki to on ma świetne wyszkolenie techniczne, potrafi kozłować, rzucać, podawać, wszystko tak naprawdę potrafi, ale już dochodzimy do takiego momentu, gdzie ten wzrost, który miał być jego największym atutem, staje się z drugiej strony jego największym problemem. Więc z tej małej próbki, której w ogóle widziałem w San Antonio, to naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Ten zespół jednak robi postęp i te, ci weterani to super dodatek, ale jeżeli oni mają zrobić jakiś większy skok w, w kierunku właśnie play-inów, playoffów, to moim zdaniem tutaj kluczową rolą to właśnie to, żeby Wemby stał się z tej młodej gwiazdy na już tą prawdziwą gwiazdę.
No, wiadomo też, że taka jest chyba też ścieżka każdy, wszystkich największych, że oni dokładają do swojego warsztatu arsenału, no przecież a nawet już patrząc na jakieś ewenementy najlepszych, no to LeBron dołożył tak naprawdę grę na post-upie w, dopiero wchodząc do Miami, czyli w swoim, żebym nie skłamał, dziewiątym sezonie, no to nie, nie e, Wemby grając tak naprawdę teraz e, nadal jest swoje tak naprawdę pierwsze szlify, bo tak to, tak to trzeba odbierać tak naprawdę. E, ma jeszcze masę przed sobą czasu, też dopiero wokół niego ten skład się buduje, który pozwoli mu na eksponowanie tego typu rzeczy. I myślę, że do, przy odpowiednim też otoczeniu, bo też weźmy pod uwagę to, że możliwości, rozwój to jedno, ale to, czy nasze umiejętności są w stanie być wykorzystane, mocno zależy od tego, kto jest wokół nas. Więc e, głęboko w to wierzę, że nie dość, że sam dołoży tą cegiełkę i rozwinie się, to, e, to przede wszystkim zostanie otoczony takimi osobami, które są w stanie w pewien sposób mu pomóc znaleźć odpowiednią sytuację, odpowiednie miejsce, żeby wykorzystać dane warunki, żeby wykorzystać może nie bezpośrednio mismatch, chociaż on jest chodzącym mismatchem tak naprawdę, ale że przeciwko konkretnemu matchupowi jest w stanie zagrać bardziej z obwodu, bo będzie miał klasycznego centra, może przeciwko e, niższym, powiedzmy silniejszym zawodnikom e, pokroju może Draymonda Greena, bo to byłby taki fajny, chyba najlepsze porównanie, jeżeli chodzi o warunki fizyczne, niski, niski, niski środek ciężkości oraz też e, niebagatelna siła. Z nimi może będzie grał bardziej na wysokości jakiegoś przedłużenia linii rzutów osobistych, wykorzystując już wzrost oraz też widząc przede wszystkim, skąd naciąga pomoc. Więc jak najbardziej ten rozwój i wykorzystanie tych warunków w pełni musi się odbyć, żeby tutaj mówić o nim jako takim pełnym dominatorze, o kimś, kto będzie tą ligą rządził i dzielił, ale pamiętajmy, że to jest naprawdę nadal młody chłopak i o, nawet najwięksi dokładali takie małe cegiełki oraz większe, większe cegły do swojego arsenału na przestrzeni wielu lat. To nie jest tak, że w czwartym, piątym sezonie już mamy graczy kompletnych, to mówimy zawsze o doskonaleniu się, czy czytaniu gry, rozumieniu też jej ewolucji. Więc rzeczywiście ta potrzeba jest, ale myślę, że na spokojnie ona nadejdzie, tylko potrzebujemy trochę cierpliwości.
Ja czytałem taką, takie długie story, jak to Wemby bardzo ciężko pracował nad przygotowaniem fizycznym. Co prawda trochę mu ten rytm przygotowań się, się łamał ze względu na to, jak, jak z reprezentacją Francji musiał walczyć. No ostatecznie duży sukces z niemałym trudem, ale jednak to srebro, prawda? Natomiast tam co najmniej ze dwa mecze Francuzów były tragiczne, jeżeli chodzi o y, y, korzystanie z atutów y, Wemby'ego. I, I myślę, że Wemby ma ten problem, że on jest bardzo dobrze rozpracowany przez drużynę przeciwnika i on na razie nikt go nie podwaja i nie, nie będzie podwajał. Wemby ma problem, żeby wywalczyć sobie pozycję na dole, nisko, tak, a to, a to no inna jest też koszykówka, no może on się za późno urodził o dwadzieścia parę lat. Jakby miał rywali jak Kareem Abdul-Jabbar, czy nie wiem, Robert Parish, to, to byłaby inna sytuacja. Natomiast moim zdaniem on jakby nie wzmocnił się w sensie masy, masy mięśniowej, tak, nie widać u niego. Natomiast to, tutaj chodzi raczej o, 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 o wydolności, tak, o, o, o być może właśnie jeszcze te, te zasięgi. Zresztą on zmalał w Stanach Zjednoczonych o, o ładnych parę centymetrów, już nawet nie jest najwyższy w N B A, bo chyba Zach Edey w tej chwili numer jeden. Natomiast ewidentnie te, to jest taki kolejny sezon, bo pierwszy sezon Wemby'ego niestety bez postępu w San Antonio Spurs i to nie jest dobry znak. Natomiast to, ten drugi sezon jest też trochę taki, że zarówno C P trzy, jak i H B, mistrz z Golden State Warriors z dwa tysiące piętnastego roku, że to są gracze, którzy są tymczasowo. Także widać, że ktoś ma tam dalszą perspektywę, prawda? Nie od razu, tak? Nie od razu. To nie jest przypadek Tima Duncana, który wszedł do, do naprawdę ciekawej drużyny, tylko ona była rozbita kadrowo, tak? No, słynne kontuzje Robinsona, Seana Elliotta, nie wiem, nawet Dominika Wilkinsa, który wtedy był w San Antonio Spurs, kiedy władzę objął Gregg Popovich i myślę, myślę, że to, to będzie wymagało po prostu dłuższej perspektywy. San Antonio to jest takie miejsce, że tam presji nie ma, tak, no jakby medialnie się poprawili, bilety są troszkę droższe niż były dotychczas na, na mecze. A, a propos, skoro zacząłem o biletach, warto powiedzieć, że teraz jest idealny moment, żeby lecieć do Stanów i chodzić na mecze N B A, bo widziałem ceny najtańszych oczywiście biletów, czyli najgorszych w takich miastach jak Atlanta, Memphis, Portland, dosłownie za cztery, pięć, osiem dolarów. Niesamowite to droższe są bilety na mecze na, w Polsce czy, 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 czy w Europie. Oczywiście no, te ceny jak kupimy z wyprzedzeniem, no i to też, że tak powiem, troszkę Podbieranie klienta, bo nawet w, w Chase Center po, poniżej stu dolarów, chyba jedyny klub, który tak regularnie ma teraz ponad sto dolarów yy, najniższe bilety, no to oczywiście są Nowojorscy Knicks, no ale to specyficzne, specyficzne miejsce. No i na inaugurację wiadomo, w Bostonie najtańsze bilety, no to jakieś szaleństwo. Nawet w Los Angeles najtańsze bilety na pierwsze trzy mecze, no to też było tam w granicach stu i może nawet więcej dolarów. Także, także polecam N B A na, na żywo z miejsca. Z tym, że do Memphis też troszkę inaczej kosztuje bilet, prawda, niż do Chicago.
No właśnie ostatnio Rafał proponował mi taką wycieczkę do Stanów i przypomnij, przy-, a, przypomnij mi, Rafał, jaka to była kwota?
Słusznie, Atlanta, Nowy Orlean, Memphis, piękna wycieczka.
No inaczej, tu, tu, no tak.
Oś-, osiemnaście, czternaście tysięcy?
No bliżej inaczej, no pewnie ze wszystkim trzeba liczyć taką wycieczkę, taką dłuższą powiedzmy, gdzie chcemy też zobaczyć trochę, e, już nie tylko sam, sam, samą halę, ale e, no, tak, tak mniej więcej trzeba, e, jak orientowałem się kiedyś, ile mnie taka wycieczka może, może kosztować, no to jak myślę, że, że, że ko-, koło dwudziestu tysięcy taka, taka podróż, ale też żeby też zobaczyć, wiadomo, nie jeden mecz, jeżeli sobie zorganizować tak, żeby zobaczyć kilka tych, e, tych gier, przy okazji wiadomo też jak już jest, no to zobaczyć chociaż tą kulturę danego regionu, no bo wiadomo, że nie całych Stanów, nie, nie przy tej rozbieżności kulturowej, no ale no nie zmienia to faktu, że no w zewnątrz też wiadomo, gdzie, gdzie, gdzie pojedziemy, bo tak jak wspomniałeś, Wojtku, no ceny są różne i to nawet powiem w ten sposób, jeżeli jesteście tego ciekawi, kiedyś sprawdzałem, a ceny e, hot dogów oraz miejsc parkingowych w zależności od hali, to e, tu mamy kilkukrotną czasami przebitkę, no wiadomo, tutaj e, można zaczynać właśnie od porównywania Memphis do Nowego Jorku, choć blisko między, z nazwy w alfabecie, to jednak jedna, jest to jedyna bliskość, bo przebitka była dosłownie chyba pięciokrotna na miejscach parkingowych. No hot dogi na szczęście trochę, trochę mniej, chyba tylko dwa czy trzy razy droższe, <laughs> ale rzeczywiście no,
Tak. Jeszcze w Sacramento widziałem bardzo tanie, jeszcze, jeszcze widziałem, jeszcze coś widziałem z tych, także naprawdę, no Atlantę wspomniałem, tak, Portland wspomniałem. Natomiast no właśnie fajnie, że poruszyłeś ten wątek, bo to e, takie specjalistyczne, nazwijmy to, e, e, firmy zajmujące się jakby klientami, no to właśnie one podkreślają to, że bilet, nie dość, że bilet, to jeszcze parking, jeszcze właśnie popcorn i tak dalej, to robią się setki już w tej chwili dolar, dolarów. Natomiast też warto powiedzieć, że w Stanach jest bardzo wysoka inflacja. Moje pierwsze wyjazdy do Stanów Zjednoczonych, ja pamiętam taką sieć hoteli, może nie pierwsze, ale gdzieś tam pierwsza połowa lat dziewięćdziesiątych, sieć hoteli Howard Johnson, naprawdę z reguły ze śniadaniem, z parkingiem za darmo, to było trzydzieści dziewięć dolarów netto, tak, także czterdzieści parę brutto. Teraz te, te podobne, podobne standardy hotelu to są czterysta dolarów, a w Nowym Jorku i w Bostonie, w Los Angeles myślę, że osiemset, jak nie więcej.